Witam Was na, ekip, na kanale Ekipa Królów.
I'll get you up and going out of bed.
Dzisiaj ze mną jest Igor, czyli ja. Dzisiaj będę kamerzystą i ze mną jest Filip.
Don't stay awake for too long, don't go to bed.
Dzisiaj jedziemy sobie do Żabki. Jest godzina, wam pokażę to na zegarku, yy, dwudziesta dwadzieścia trzy.
I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.
A my sobie jedziemy do Żabki na rowerach.
And I don't stay awake for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.
Stra- Straciliśmy jednego członka i dwóch dodaliśmy, tak?
I'll get you up and going out of bed.
No.
And I don't know how long I stay for.
Dawida, Dawida.
It's okay, I'll knock on your door.
Nie chcemy, bo no wiecie co to, no.
Won't you come down and get me?
Pry... Tak, no.
I like it when you hold me tight.
Ej, patrz, jak tam ciemno jest, ty. Wow.
You make me feel nice.
No ale coś tam trochę, coś tam trochę jest, co nie?
The green in your eyes makes me feel warm inside.
No dobra.
Don't stay awake for too long, don't go to bed.
Jedziemy sobie teraz z górki.
I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. And I don't stay awake for too long, don't go to bed.
No. Dziś jest właśnie idealnie, ogólnie. No i...
I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed.
Czekaj, hamuj, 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 hamuj. Mogę.
And I don't stay awake for too long, don't go to bed.
Patrz, jak ciemno jest. Ciemno jak no, wiecie. Lep... O, jesteśmy w Żabce.
I'll make a cup and going out of bed.
I... No i idziemy do Żabki. Będziemy już zaraz wchodzić, tylko y, Filip sobie położy rower.
And I don't stay awake for too long, don't go to bed.
Ej, są wojanki, one
I'll make a cup of coffee for your head.
No patrz! Ej, ludzie, nie wiesz, że tam są wojanki.
I'll get you up and going out of bed. And I don't know how long I stay for.
Patrz. Zabierzemy, Filip, co?
It's okay, I'll
O, jaka ta...
Bulgat.
knock on your door.
Bul buldak.
O kurde.
Won't you come down and get me?
Buldaki mają.
I like it when you hold me tight.
Mamy wojanki. Drodzy Państwa.
You make me feel nice.
Możecie na mnie uczyć, ale to się włamie stanowi.
The green in your eyes makes me feel warm inside.
Jeszcze wtedy obejrzymy. Będziemy kasę czy
Don't stay awake for too long,
Drodzy Państwo, kupiliśmy wojanki.
I resztę dostałem.
don't go to bed.
Ja musiałem jak zawsze zapłacić.
I'll make a cup of coffee for your
To jak zawsze.
Dobra, proszę się.
head.
Bo ja zawsze stawiam najbardziej.
I'll get you up and going out of bed.
Ej, ja wam powiem, że mój ulubiony smak to jest...
And I don't stay awake for too long, don't
Czekajcie, bo go nie widać. Truskawka malina, to jest mój
Ej!
go to bed.
najlepszy smak.
I'll make a cup of coffee For your
Dajcie lajka, jak
Niebieskiej, a dajcie
head, it'll get you up and going out of bed.
komentarz, jak
Ja, ja wolę truskawka malina, bo taka jest lepsza.
And I don't stay awake for too long. Don't go to bed.
Taka mi bardziej smakuje.
I'll make a cup of coffee for your head.
Powiem wam.
It'll get you up and going out.
Czeka.
Nie, nie dziwcie się, że jest dwudziesta dwadzieścia ileś, a jest ciemno, no bo jest sierpień, nie? Nie lipiec, bo w lipcu to by jeszcze było git, nie? Ale...
No, no, szkoda, że nie ten. Mówiliśmy, że będziemy robić daily, przepraszamy.
Ej, ale ten, ja wam mówię, widzowie, ten jest lepszy.
Ej, nie nagrywaj mi to.
Ten jest lepszy.
Mówiliśmy, że będziemy nagrywać te wakacje daily i muzykę, ale nie nagraliśmy przez prywatne rzeczy.
No a poza tym,
Nie z ekipą, nikomu się nie chciało nagrywać oprócz mi. Mi się chciało nagrywać, a Igor w ogóle nie miał czasu, żeby nagrać.
e, ja wam powiem, że ja będę też nagrywał czasami. I ja wam mówię, wbijecie chociaż, powiedzmy tak, jak wbijecie
Jak bijecie sto pięćdziesiąt obserwujących, to pokażemy twarz.
i, i powiedzmy, no,
Mówiliśmy, że ta, za tysiąc, ale wy to nie wbijecie, a pewnie wy może chcą naszą twarz i na sto pięćdziesiąt obserwujących.
sto pięćdziesiąt obserwujących i pokazujemy twarz i nagrywam normalnie, bez tego. No ale wiecie, musicie to wbić, bo wiecie jak to jest. No to my jedziemy teraz do domu już jakby, nie?
Nagraj, jak tu jedziemy. Tylko nie mam gdzie schować tego wojanka.
Hmm.
Ale sobie.
No dobra, mój wojanek już tutaj spakowany.
Dobra.
Na następne lato musisz sobie tu kupić takie coś jak ja mam, wiesz, na picia.
Ej, czekaj.
Co?
Tu mam wojanka, nie potrzebuję.
Hmm.
To
Tutaj, tutaj w tym kapucie. Dobra, idziemy. Ja wam...
jeszcze lizaka. Nie grałem.
To nie było widać nawet.
No i była prawie to zielona.
Dobra, jedziemy.
Dobra.
Ej, ja wam powiem, widzowie, że my się z Filipem nie boimy po lasach, jeśli nawet jak jest ciemno. Bo... Nie, że, nie, że coś, widzowie, ale pies na mnie i na mojego kuzyna Filipa by się rzucił. Ale udało się, nie? No bo ja i te, teraz widzą, widzom mówię, że pies by się na nas rzucił, ale...
Chciał, ale na słońcu mi się nie da.
No. Ja wam powiem...
Ej, dzisiaj w ogóle
Ej, kto tam stoi? Ej, wydaje ci się, czy, że ktoś tam stoi, czy to jest po prostu cień od krzaka?
trochę szybciej.
Ej, pa, w kamerze to strasznie wygląda. Tak trochę.
Dobra, jedź trochę szybciej, bo...
Nie czekajmy, chłopie, spokojnie i pojedziemy.
Chłopie, ej, dzisiaj jest poniedziałek?
Dziś jest piątek.
Piątek, dzisiaj jest piątek, a za Tylko melanż.
A, a wiecie, no jutro jest melanż, więc... Bo jutro jest sobota, więc wiecie jak to jest. Jedziemy sobie troszeczkę szybciej.
Jutro też dodaję. Jutro też będzie.
Jutro będzie film, zaskoczę was, ale jutro film będzie jakoś piąta. Bo my się spotykamy o piątej, bo...
Jutro film będzie o czwartej pięćdziesiąt.
No, bo my się o czwartej trzydzieści spotykamy, bo mój kuzyn jutro jedzie o jakiejś dziewiątej, dziesiątej, wiecie, dlatego sobie wolę jutro też się z nim spotkać. Ostatni ten kuzynostwo, kuzynostki raz. I dlatego właśnie, właśnie dlatego się jeszcze jutro spotykamy. E, to co, będziemy kończyć, co nie, Filip?
Nie, jeszcze nie daję jeszcze.
To jeszcze dwie minuty, bo ja sobie nie chcę tak dużo, wiesz.
No.
To jeszcze pokażemy im jak...
Ile jeszcze jest minut?
E, siedem dwadzieścia. Jak będzie osiem trzydzieści.
Idź tam.
Gdzie?
Prosto. Prosto.
Dobra.
Masz szybciej jechać niż ja, bo ja muszę być za tobą.
Ej, u mnie to jest taki, taki, taki jaśniejszy w kamerze, a tu to jest taki ciemniejszy.
Idziemy na wały? Pokażę ci?
Nie, no ale nie, bo już mi trochę zimno się zaczyna robić, wiesz?
To było coś duże.
No tak, ale zapomniałem, a już byłem daleko i się ten... Dobra.
No i tylko tak na wały. I wtedy jak pojedziesz przez górkę, gdzie ty jedziesz?
Co jest?
Co to jest? Czemu robi taki głos?
Się nie wiem. Nie no kurde, nie no, nie jedźmy na waj, bo nie ten. Pojedźmy o tej, o tej piątej pojedźmy.
Dobra, chodź.
Spokojnie, nie było widać. Nie, że coś, ale trochę mi rower. O, wyleciało, co to był? Papierek jakiś chyba. To widzowie, my już będzie, będziemy już kończyć filmik.
Nara.
E, widzimy się jutro o piątej. Więc do zobaczenia no, za tam parę godzin. To papa, cześć.
Nara.
Hej.